Otóż naczynia gliniane mają to do siebie, że są jednym z najlepszych naczyń do przechowywania wody. Nie tylko zresztą wody, ale również żywności, jeśli chcemy, żeby ona długo i fajnie funkcjonowała, żeby była świetna. Mówię o żywności oczywiście, a nie podróbkach tych tam żywnościopodobnych historiach. Zatem cóżeż taki kubeczek czyni? Oczywiście ważne jest, żeby to był z właściwej gliny. Tutaj akurat mam kubeczek z polskiego Podlasia, więc czyściutka, bez żadnych metali i tego typu historii. Tutaj też troszkę wyczulam na ewentualne naczynia gliniane, które gdzieś tam jednak z Dalekiego Wschodu czasami przyjeżdżają, bo nie do końca one są oczyszczone tak dalece jak tutaj ta glina właśnie z Podlasia. Ale do czego zmierzam? Otóż ta woda, jeśli ją tutaj naleję i po 2-3 godzinach, powiedzmy sobie, spróbuję tej wody, okazuje się, że ona ma dużo niższą temperaturę. Ona ma około 14 stopni, jeśli przykryte jest talerzykiem, powiedzmy sobie. Jest to woda, która ma klastrową taką, nie klastrową, ma strukturalną budowę. Gdybyśmy zajrzeli pod mikroskop, to ma taką diamentową wręcz, prawda? Zatem ma lepszą wchłanialność, automatycznie ta błona komórkowa zdecydowanie tutaj się cieszy. To jest taka ulubiona pozycja, wchodzi mi tam między nogi i tutaj trzeba ją czochrać. Do czego dorzucę również patogeny, mikroplastik, drodzy Państwo, ewidentnie tutaj też kubeczki wyautowują z tego, że one docierają do naszego organizmu. Halogenki typu chlor, fluor i inne jeszcze dziwne, dziwne wynalazki, które gdzieś w tej wodzie są. Więc czasami nawet jeśli kranową wodę wlejesz i ten kubeczek do tego kubeczka i potrzymasz go tam tej wody troszkę czasu, okaże się, że raptem cuda się czynią, bo ona ma zupełnie inny smak, ma inny zapach, ona wręcz woła, ona wręcz kiedy ją spożywasz, czujesz, że kwestia wydalania wody, jeśli weźmiesz wodę butelkową, wypijesz podobną ilość jak tutaj pół litra, powiedzmy sobie, no niekoniecznie od razu, bo to już od razu podpowiem, że jeśli pijesz kubeczek wody dziennie, a następnego dnia wypijesz 2 litry wody, no to nie ukrywam, że czasami trudno będzie Cię odratować, bo wodą w ten sposób można się również zabić. Mało sympatyczne, ale mieć tak na uwadze, wszystko poukładane powinno być odpowiednio w czasie. Pośpiech zdecydowanie wskazany, ale tylko i wyłącznie przy łapaniu pcheł, jeśli takową czynność chcemy wykonywać. Więc ewidentnie ta woda ma inny smak, ma inną strukturę, ma to coś, co od razu czujemy, ta woda ma życie wtedy. Przecież drzewiej dawniej, dla młodych przypomnę, głównie używano naczyń glinianych. Przedwczoraj miałem klientkę w gabinecie, która z wielką taką zadumą powiedziała, że jej babcia miała właśnie oryginalne, dawne naczynia gliniane i z jakiegoś powodu je wyautowała, nie wiem, czy zbiła, czy cokolwiek, w każdym razie kiedy ich nie było, no więc w związku z tym zapraszam, mówię, do nas, aby z tej gliny z Podlasia, polskiego Podlasia, czyściutką, fajną, taka, która jak wlejesz do prawdziwej gliny, tej właściwej gliny, która ma dobrą strukturę, ona przez pierwsze taki wręcz się spoci, kiedy tej wody tutaj wlejesz.
Zatem cóż mogę powiedzieć, no absolutnie wodą jesteśmy w większości. 80, 90 i więcej procent niektóre podroby to jest woda i do tego właśnie naczynia gliniane, więc Twoje, absolutnie Twoje zdrowie przy różnych dolegliwościach, które Cię dotykają, od nowotworowych, menopauzy, PMS-y, prawda, reumatyzmy i tak dalej. To jest jedno z podstawowych zadań, które warto sobie aplikować. Ma kolosalne właściwości uzdrowieńcze, a organizm wie, co z tym dobrego zrobić. Do miłego. Mistrzowie bioenergoterapii Elżbieta i Szymon Spolankiewicz, Biogabinet Terapii Naturalnych. Wiem, tu akurat jesteśmy w tym środowisku takim mocno pracującym i ziółka, prawda, i piesek, i tutaj nie tylko nagrania, bo one sporadycznie tutaj się odbywają głównie tutaj i ma artykuły i wiele cudowności się dzieje. Kiedy deszczyk pada, możemy sobie tutaj posiedzieć fantastycznie, popodziwiać tą naszą strukturę. Jak widzisz, tutaj jest dosyć, dosyć roślinnie w tym naszym refugium. Najzdrowszy sklep medycyny zdrowia i tam właśnie te naczynia gliniane do Ciebie mogą dotrzeć. Warto poczytać jeszcze na ten temat. Absolutnie przy każdym produkcie na taoria.pl absolutnie jest sporo informacji na ten temat. I warto. Zdecydowanie warto. Do miłego. Poezja.